Pozycja pięć tysięcy sto osiem jest to kolejny bardzo ładny Antoninian z czasów Filipa pierwszego Araba. Moneta oceniona przez nas na stan jeden minus dwa plus z pięknym blaskiem, ostrym reliefem. Wystarczy spojrzeć na chociażby brodę cesarza. Jest to emisja związana z obchodami tysiąclecia miasta Rzym. Tutaj mamy nawiązującą do tego legendę, ideę nawiązującą do idei wiecznego Rzymu, stąd Romae Aeternae i przedstawienie Romy siedzącej na tarczy z włócznią i Wiktorią trzymaną w dłoń, w, na ręce. Moneta bardzo ładnie zachowana. Pozycja pięć tysięcy sto osiem. Cena wywoławcza dwieście złotych.